Smakowity cheeseburgerowy ślimaczor! Ojej, ale będzie uczta! Patrzcie, mam balon! Wspaniały! To co, polatamy sobie? No pewnie! Jej, teraz jestem ślimakiem, pojazdem! O, jakie auto świetne! Jej, kochani! O, dzidziuś! Jej, poziom pierwszy! I mamy darmową miksturkę, to nie bzdurkę. Wow! No, to mi się podoba. Jeszcze tutaj event taki, nie byle jaki, kolejna miksturka. I jeszcze tutaj, wow! Ale się obłowiłam w mikstury i mamy nagrody dzienne, świetnie. O, i kryształy, i takie fajne skorupki. No, nie, tu nic nie mam na razie. O, mam te dwie miksturki, ta jest do szczęścia, a ta jest do XP. Je, je, je! Będę szybciej rozwijać się. No pewnie, no pewnie. O, patrzcie tylko! Świetnie wyglądasz, mój drogi, i niech nie bolą cię nogi. No nie bolą cię, je, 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 bo nie masz nóg. O, marchewa, marchewa, tak nam tutaj śpiewa, smakowita. Miam, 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 to mi się podoba. Poziom drugi, powiedziały papugi. I kolejna nagroda, o, no. I co, jabłuszko? Jej, winogronko, to jasne jak słonko, ale przepyszne jedzonko. Pomóż mi, koleżko, o nie, jestem zbyt słaba jeszcze, ale marchewkę to zjem bardzo chętnie. No, nieźle mi idzie, nie sądzicie? Jajucho, jajucho, kupujemy sobie, kupujemy sobie. Co to takiego? Kot, taki biały. Czy będzie w mojej drużynie? Czekajcie, czekajcie. Oczywiście, że jest i nie ma już żadnych łez. Jaka modliszka, trochę silna, nie sądzicie? O, nowy ślimaczor! Ha, ha, ha! Jakie ma fajne wiaderko i jedno oczucho mu wystaje z tego wiaderasa. Cieszy się BlueJane NASA. Co my sobie tutaj zjemy? Może to winogronko, to jasne jak słonko. Dzięki, kolego, że mi pomogłeś. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Bardzo miło tutaj mi. Mniam, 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 mniam. Raj dla ślimaka, to rzecz nie byle jaka. I mamy nagrodę. Jej, kocham tę przygodę. Jest kolejny zwierzaczek. Ho, ho, ho! I bucioch. Tak, jestem ślimakiem buciochem! Niesamowite, świetnie wyglądasz! O, zaznaczamy ciebie i jestem w niebie. Mam teraz dwa zwierzaki. No świetnie, o, gąsienica! Patrzcie tylko, konewka? Jestem ślimakiem konewką? Jakby miał taki wielki nos. Ha, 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 ha. No dobra, no dobra, jest zupa z bobra, a zwłaszcza biedrona, biedrona i sprawa załatwiona. O nie! Zjadła mnie! To nie dzieje się! Jeszcze trochę, jeszcze trochę! Czy będzie kolejny poziomas? Jest! Taki płot! Naprawdę? Ha, ha, ha! Jestem takim płotkowym ślimakiem! O, jaka wielka dynia! Naprawdę!
Patrzcie tylko, nie miała ze mną żadnych szans. I mamy kryształy, kryształy, świetnie. I tutaj jest nagroda za dzienne zadanie na naszym ekranie. No pomóż mi, pomóż mi, koleżko, razem będzie szybciej. O tak, o tak, jeszcze trochę, jeszcze trochę, świetnie. I jajucho! Co to takiego? Żołędź chyba, powiedziała mama wieloryba. Jej, jesteś w mojej drużynie, świetnie, to mi się podoba. O, szufelka to jest, czy łopata? Ho, ho, łopata, łopata dla mojego brata. Tak, moi drodzy, biedrona, biedrona i sprawa załatwiona. Jaka jestem teraz silna? Co to jest? Chrabąszcz czy żuk? Nie mam pojęcia. Chyba żuczek. Dobra, pokonany, pokonany. I oczywiście nasz pumpkin, wspaniały. I jestem kosiarką. Jej, niesamowite! Kosiareczka, kosiareczka z naszego wspaniałego ślimaczka. O, biedronki teraz szybko przegryzamy i oponę tutaj mamy, a raczej koło i jest wesoło. No, świetnie wyglądasz. Jej, coraz lepsze te twoje wyglądy i idziemy do nowego świata. Tra ta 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 ta. Kryształy za darmo? O! 200 kryształów, to mi się podoba. I żabon, mniam, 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 pychota, smakota, świetna ta robota dla naszego kota. I zaś nowy ślimak. Co to takiego? Asfalt? Naprawdę? Ty jesteś najbrzydszy ze wszystkich. O tak, o tak. O, chciałabym mieć już nową skórkę. Skórka, skórka dla naszego ogórka. Udało się. Jej, pachołek. Świetnie. Jak ty wyglądasz, koleżko, możesz się schować do tego pachołka. No, i mamy nagrodę, skrzyneczkę. Świetnie, to mi się podoba. Jeszcze tutaj mamy miksturkę do XP, je, je, je. O, i dzienny quest? Świetnie. No, i gdzie ta skrzynia? O! Okularasy dla naszej BlueJane'asy, jak fajnie, kochani. I jajucho! Mamy cheeseburgerowego ślimora! To mi się podoba, jaki dobry. I co? Kromka chleba? Serio? Albo grzanka? Haha! Lizaczek! Wow, jak fajnie, z oczkami, wita się z nami. Jesteście w mojej drużynie, całkiem silne. No, niesamowite. Do widzenia, ptaszku. O, padł taki fioletowy i zaś będzie przepyszna jajeczniczka. Ej, jak ty wyglądasz, koleżko, co to takiego? Je, je, je. Kanister? Chyba. O, no, do widzenia, do widzenia. Jej, patrzcie tylko, jakiś fajny bonusior przyleciał nam z nieba. I nic więcej nam nie trzeba? Czekajcie, coś dostałam. Co to takiego? Ej, jakieś ubranie? Na śniadanie? O, jak fajnie, więcej XP będziemy zdobywać. O, brawo, brawo.
Jestem ślimakiem ze znakiem? <laughs> O, ograniczenie do 60 km na godzinę i mamy odrodzonko, to jasne jak słonko, nie blokuj się, nasz ślimaczku. Patrzcie tylko, questy i boost do XP razy 2 i więcej siły i zdrówka. Naprawdę? Oczywiście, że to chcę. Je. Odrodziłam się. Jako taki mały ślimaczek ponownie. O, dobra, patrzcie tylko, mamy jakiś bonusior do kupienia, a nie do nic nie robienia. O, chyba już wiem, jak to działa. Dobra, właź do góry i co? Kupujemy. Brawo! XP Boost! To mi się podoba, jak fajnie. Jak widzicie, już sobie nieco podfarmiłam od tamtego odrodzonka i jeszcze jeden bonusior, czekajcie. O, kupujemy, kupujemy. Brawo! Damage boost. Świetnie. Boost do obrażeń. No to co? Zjadamy. Ej, latarenka? Ho, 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 ho! Jaka lampa uliczna! Przy tym bardzo śliczna. Nieźle wyglądasz. O, a teraz lisek urwisek. O, autko! Nasz wspaniały ślimaczor jest pojazdem. No, świetnie wygląda. Je, co tu dzieje się? I mamy koło fortuny. No to co? Zdobyliśmy kryształy i jeszcze raz, jeszcze raz. Słoneczka eventowe. Świetnie. To mi się podoba, to mi się podoba. Wypijamy miksturkę, to nie bzdurkę. Do szczęścia przy otwieraniu jajuszek. O, puszka? Puszka z fasolką albo z groszkiem. Kupa? Serio? Nie, to jest chyba błoto. Dobra, najlepsze są w mojej drużynie. Świetnie, no, to mi się podoba. I mamy skrzyneczkę. Zaś okularasy dla naszej Blue Jane'asy. Wow, patrzcie, jaką mam pokaźną kolekcję. Niestety te okulary są słabe. 15% więcej doświadczonka? To ja już wolę te, 35% więcej, a tu 45% więcej doświadczonka i przy okazji jeszcze wiele innych fajnych bonusiorów. Więcej damage'u, więcej zdrówka, szybkość poruszania się o 5% większa. No właśnie, no to jeszcze raz kręcimy. Co tym razem zobaczymy? Miksturkę. O, do szczęścia przy otwieraniu jajuszek, świetnie. Kupujemy jajucho, o! Cytrynka, będzie kwaśna minka, kiedy jest cytrynka, 165, jaka silna, niesamowicie, niesamowicie, kochani. Wypijamy miksturkę do naszych złotych, wspaniałych skorupek. Cześć, misiaczku, zaraz się pokonam. Ha, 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 jaki był złowrogi, ale nie miał ze mną żadnych szans. Patrzcie, o! Jaki fajny masz kask! Taki jak na budowie się używa. O, i mamy nowy świat. Jak tutaj jest ładnie. Widzieliście to? To mi się podoba. I jajuszko. Otwieramy, otwieramy. Wypijamy najpierw miksturkę. Dobra, teraz pora na Ołówek. Jej, z oczkami, ołówek. I tutaj jest coś fajnego, możemy sobie coś kupić w sklepiku, na przykład skrzyneczki. Pewnie, że chcę. Je, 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 co tu dzieje się, moi drodzy? Okularasy, ponownie. I to te słabe, jeszcze raz. Zaś okularasy te strasznie słabe, no niestety, niestety to nie są kabarety, kochani. Zaznaczamy najlepsze zwierzaki, ołówek jest w mojej drużynie. Subcio, tak, a ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Żegna się z wami BlueJane. Cześć, kochani, i do usłyszenia.